Samozwańczy, czy też jak twierdzi sam Natan Marcoń, nazwany tak przez swoich właśnie widzów, Bóg estetyki, ostatnio pomimo rosnącej bardzo szybko popularności, która wręcz galopowała, zaliczył wizerunkowy obrót o 180 stopni. Z idola, który był wręcz ubóstwiany, uwielbiany przez swoich fanów, czy to przez jego fajny content na siłowni, czy to przez ubliżanie i wyzywanie ostatnio fagaty, do znienawidzonego wręcz, i tu trzeba powiedzieć, na własne życzenie, hipokryty, który zawiódł wpatrzonych w niego widzów, spotykając się i publikując nagranie z fagatą. Nagranie to zostało usunięte, Natan wrzucił film z przeprosinami, który później schował, ale było już za późno, ponieważ mleko się wlało i cały pompowany jak balonik wizerunek pękł. I tutaj możecie zapytać, Marcin, ale co ty masz z tym wszystkim wspólnego? No ja mógłbym prześmiewczo odpowiedzieć, a co wspólnego miał Natan ze Stewartem, kiedy to stawał w jego obronie de facto, wyzywając i ubliżając fagacie. Jest jednak troszeczkę inaczej, o czym my całkowicie zapomnieliśmy, a o czym przypomniał nam jeden z naszych widzów, że my mieliśmy do czynienia z Natanem już kilka lat temu. W tym materiale nie będę rozstrzygał kwestii naturalności Natana, którą on sam de facto podważył swoimi ostatnimi zachowaniami na konferencji, czy też ruchami zaraz po niej. Na samym początku cofnijmy się teraz do roku 2017, bo jak powiedziałem, ta sprawa miała już miejsce, już się wydarzyła. Była to moja pierwsza drama, afera w świecie internetu. To był rok 2017. Otóż w lutym Marcin Różalski, czyli zawodnik, były mistrz KSW, zrobił pewną dość kontrowersyjną dla niektórych ludzi rzecz. Mianowicie wypalił sobie na głowie liczbę 269 i to jest liczba dość ważna dla osób prozwierzęcych, którzy jakby działają w służbie dla zwierząt. I jeżeli chcecie, to przegooglujcie sobie, co znaczy ta liczba. Ja tutaj nie będę się na tym rozwodził, bo nie o to chodzi. A więc ja wstawiłem post na Facebooku, w którym wyraziłem gdzieś tam szacunek i podziw w sumie za ten gest dla pana Marcina Różalskiego na mój prywatny profil facebookowy. Mówiąc prywatny profil, nie mam na myśli ustawić, że tylko moi znajomi mogli widzieć, co piszę, a po prostu był taki prywatny, gdzie przyjmowałem tylko właśnie moich znajomych, no nie był to mój fanpage. I oczywiście nie wszyscy moi znajomi poparli gest pana Marcina Różalskiego i pisali o tym w komentarzach. Oczywiście w miarę kulturalnie. I kolejny już dużo bardziej wulgarny komentarz napisała osoba, której nie znam, której nie mam znajomych, której nigdy nie widziałem na oczy i o której nic nie wiedziałem. Jak już powiedziałem, był to komentarz wulgarny, bardzo ubliżający i wyśmiewający wręcz zachowanie Różala. Jeżeli dobrze pamiętam, a dałbym sobie za to rękę uciąć, więc jeżeli się mylę, to przepraszam szczerze, ale brzmiał on w ten sposób. Na co ja, stając w obronie pana Marcina Różalskiego, oczywiście na moim profilu facebookowym, wdałem się w dyskusję właśnie z tą osobą, która nie mogła mi dopiec, więc zaczęła atakować moją rodzinę, w tym wypadku mojego brata, pisząc komentarz, który, i tutaj znów podkreślam, nie pamiętam tego dokładnie na 100%, ale dałbym sobie drugą rękę uciąć, że brzmiał on w ten sposób. No i jak się okazuje, tą osobą był właśnie nasz Natan Marcoń. I nie przywykłem do takich prowokacji i zachowań w internecie, więc jeżeli ktoś wjeżdża na moją rodzinę, to troszeczkę mi przerosło i wrzuciłem post, w którym oferowałem pieniądze za adres Natana. Oczywiście zrobiłem to po to, żeby dać nauczkę Natanowi i pokazać mu, że takie zachowania w
Wtedy jeszcze ten, ze 4 lata temu, tak, to takich zachowań było wiele więcej, nie? Że ktoś się właśnie pultał gdzieś tam w internecie i ktoś zaraz szukał jego adresu, nie? W tym momencie by to nie przeszło, w tym momencie było już nie można tak. Ktoś może ci wchodzić na rodzinę, ty nic nie możesz zrobić. Zgłoś to na policję. Znaczy nie mówię, że jeżdżenie do kogoś tam, nie wiem, bicie czy coś jest spoko, ale mówię, że kiedyś było o wiele więcej takich sytuacji, że faktycznie youtuberzy albo ludzie z internetu jeździli do kogoś, albo spotykali się z kimś, albo właśnie prosili o adresy. Tak było.
internecie mogą mieć też konsekwencje w życiu realnym. I podkreślam jeszcze raz, nie było to najmądrzejsze i najodpowiedniejsze wyjście z sytuacji w tej chwili, ale jak już powiedziałem, tak zrobiłem, do tego się przyznaję. I oczywiście napisałem do Natana, ale to sobie wyjaśnimy w kolejnych częściach tego filmu, bo tu się zaczyna robić naprawdę bardzo interesująco i wyjaśnimy sobie kilka kłamstw i manipulacji Natana.
Część pierwsza. Bóg kłamstwa.
I teraz punkt, który w tym filmie jest najistotniejszy, przynajmniej dla mnie, musimy cofnąć się do roku 2017 i do wiadomości, które pisałem, wymieniałem z Natanem. Powtarzając już kolejny raz, nie było to najmądrzejsze rozwiązanie i na chwilę obecną wiadomo, że zrobiłbym zupełnie inaczej, niemniej jednak miało to miejsce i należy o tym wspomnieć. Więc zdenerwowany napisałem do niego wprost, że
Szuliema, siema mordo, siema, co tam? Jak żyćko?
przyjadę do niego pod szkołę,
Stary, w końcu, Szuli, w końcu ten. W końcu na fejmie będę się bił. W lutym się biję, na początku lutego. Także jestem zajebiście zadowolony. Oj, aż wyciszyłem.
zobaczymy, czy wtedy powtórzy to wszystko w
Ile lat wtedy miał Natan? Od 13 do 15. 14 do 15.
twarz i czy będzie tak mądry, jak był w internecie. I Natan wbrew pozorom nie przestraszył się, a dalej był takim małym cwaniaczkiem w tej rozmowie. Napisał prześmiewczo, pobijesz mnie? I oczywiście na tak głupie pytanie zadane wprost w rozmowie prywatnej z osobą publiczną odpowiedziałem, ty się sam pobijesz. I napisałem
Po tym filmie kamerzystę łączymy.
mu, że się upokorzy się przed całą swoją szkołą, ponieważ będzie musiał powtórzyć swoje słowa i tego zapewne nie zrobi, bo już nie będzie taki odważny w życiu prywatnym, jaki jest w internecie. I napisałem mu po prostu do zobaczenia. Na co Natan również prześmiewczo i chamsko odpowiedział, kiedy typowy dres? Bo tak jak powiedziałem, Natan przez całą rozmowę dalej był takim małym cwaniaczkiem. Oczywiście wiadomo, że nikt nie miał ani czasu, ani zamiaru, ani chęci jechania do Natana pod szkołę na drugi koniec Polski, było to tylko po to, żeby pokazać mu, że czyny, które robimy w internecie, mogą mieć też konsekwencje w realnym życiu. Zresztą później zacząłem rozmawiać z Natanem, wydawało mi się, że Natan zrozumiał, że popełnił błąd i na tym zakończyliśmy całą rozmowę. Tak jak mówiłem, minęło kilka lat, my zapomnieliśmy o Natanie, o jego istnieniu, o całej tej sytuacji, ale jak widać on pamiętał i przedstawiał fakty, które miały miejsce zupełnie inaczej w kilku różnych wersjach. A więc teraz przejdziemy sobie do materiałów filmowych Natana i zobaczymy, jak zmieniał te wersje, jak
No właśnie, kurczę. Nie oglądałem tego filmu, też chciałem bardzo mocno poczekać z oglądaniem tego filmu na live'a. Także fajnie.
zmieniały się one z biegiem czasu i z tym, jak sprawa nabierała rozgłosu.
Groziło mi dwóch youtuberów, że przyjadą z różalem do mnie, do mieszkania pod szkołę. Mówili, że mnie pobiją, że mnie zabiją, nastraszą. Mam nadzieję, że to pamiętacie niektórzy.
I 5 miesięcy temu, jak widać, Natan z uśmiechem na ustach mówił w swoim vlogu, że chcieliśmy go pobić, czy też nawet zabić. Wydaje mi się, przynajmniej w moim odczuciu, że są to dość poważne oskarżenia.
Że podjadą z różalem pod moją szkołę, wyjaśnią mnie, pobiją. Ja powiedziałem, spoko, przyjeżdżaj.
Mocne słowa o tym, że on mówił chyba, że groził, że ci pobije, coś takiego?
Nie wprost, że przyjadę i cię pobiję, tylko no, przyjadę pod twoją szkołę.
I tutaj na filmiku sprzed tygodnia, sprzed konferencji mówisz, że groziliśmy ci pobiciem, a chwilę potem w tym samym wywiadzie dodajesz, że jednak nie powiedzieliśmy tego dosłownie.
Nie wiem, coś mówi, że przyjadą z różalem pod moją szkołę, że powią mi to w twarz, to była taka niepersonalna groźba.
I tutaj ostatni materiał, który został nagrany chwilę po
No.
konferencji i ten materiał jest najbliżej prawdy, bo w nim nie ma mowy już nawet o żadnym pobiciu, nawet na początku, jedynie o tym, że będzie musiał powtórzyć swoje słowa. Sami widzieliście, że Natan pewnie w obawie przez to, że prawda wyjdzie w końcu na jaw, zmieniał każdą swoją wersję w momencie, w którym sprawa nabierała rozgłosu, na coraz bliższą prawdę. Niemniej jednak w roku 2017 Natan przedstawił wersję wydarzeń troszeczkę inaczej kilku youtuberom i po przedstawionej pewnie przez Natana narracji kilku youtuberów nagrało materiał, nawet niesławny okiem Fabiana wypuścił film, w którym padały słowa takie jak Marcin Malczyński chce pobić swoich 14-letnich widzów. Tak jak powiedziałem, powstało kilka materiałów na YouTubie na ten temat i to się wiąże z kolejnym kłamstwem Natana. Natan
Z Gdańska? Tak, mieszkam w Gdańsku, no.
powiedział, że wystraszyliśmy się go i tego, że wyśle screeny do kanałów komentarzy. I tylko dlatego się z nim pogodziliśmy, ba, nawet zgodziliśmy się dodać go do znajomych, a nie dlatego, żeby dać mu nauczkę i pokazać, że źle zrobił.
I coś tam pamiętam, że napisałem, że wyślę to do kanału komentarzy za to, że mi grozili dziecku i za to, że wysyłali, jakby dodawali posty, gdzie chcą
Mówię, ale nie lubię czegoś takiego. Grozili mi, dziecku, a Te dziecko było na tyle świadome, żeby komuś wierzyć na rodzinę. Więc w momencie, gdy coś takiego robisz, to nie ma argumentu, że jesteś dzieckiem. Komuś wierzysz na rodzinę. Dobra, jesteś pedofilem. Ale nie możesz mi zrobić. Mam 14 lat. Pierdol się.
Kupić mi adres, to dostałem odpowiedź, że nie, mordo, jakoś się dogadamy, a ja miałem 14 lat, to powiedziałem, wow, chcę mieć Dawida i Marcina Malczyńskiego znajomych. Napisałem, ej, jak dodacie do znajomych, to będzie okej. I wtedy mi dodali do znajomych i na tym się skończyło.
I jest to kolejne magiczne zakrzywienie rzeczywistości Natana na swoją korzyść, ponieważ te właśnie screeny pochodzą z filmiku, który jest shotem Rafoniksa sprzed 5 lat, gdzie ogląda właśnie materiał na ten temat, w którym to właśnie filmie ukazane zostały nasze screeny. Screeny, które youtuberom podesłał oczywiście nie kto inny jak Natan. Więc ten dowód automatycznie zostały nasze przed 5 lat, gdzie ogląda właśnie materiał
Raczej nie będzie miło. Pobijesz mnie, sam się pobijesz i upokorzysz przy klasie szkole. Na wideo, które sobie potem wrzucę, jako pokaz tego, co się robi z takimi ludźmi. Jacy są mocni w internecie, a jacy mocni w życiu. Twój ziom z klasy już zapodał adres, więc co do słowa powtórzysz wszystko przed kamerą. Mhm.
na ten temat, w którym
Kiedy typowy dres? No faktycznie, no. Czyli wszystko, co mówi Marcin, real shit.
to właśnie filmie ukazane zostały nasze screeny. Screeny, które youtuberom podesłał oczywiście nie kto inny jak Natan. Więc ten dowód automatycznie skreśla kolejne kłamstwo Natana, który znów próbował pokazać
Po co na ten wyciągnął ten temat? Nie wiem. Nie pytaj mnie. Nie, za cholerę nie mam pojęcia.
siebie w dobrym, a mnie w złym świetle. Ja nie zaprzeczam, że takie wiadomości miały miejsce, oczywiście miały, ale nie pozwolę, żeby ktoś w taki sposób pomawiał mnie o groźby nawet pozbawienia życia bez żadnych konsekwencji.
28 osób, moi drodzy.
Czy o to, że przestraszyliśmy się, że wielki Natan roześle te screeny innym youtuberom w momencie, w którym te screeny już dawno były rozesłane. Jak mogliście zauważyć, Natan czasami zmienia bieg wydarzeń tak, żeby to jemu był on na rękę.
Ajajaj. Ajajaj.
Czy to zmiana wersji wiadomości sprzed kilku lat wraz z możliwością wyjścia prawdy na światło dzienne? Czy to nawet ostatnio na konferencji, gdzie chciał przeinaczyć fakt wyzywania Fagaty w nieironiczny żart?
Kiedy mówiłem kurwa to?
No to wyciskałeś na ławeczce.
No, to samo oglądałem. Oglądałem to i mówiłem takie, kurwa Natan, co ty gadasz? Co ty gadasz? Czemu tak gadasz? Czemu tak gadasz, Natan?
Z Filipkiem. Mówiłeś, pusta jak fagata, szmata.
No tak, to był żart ironiczny, a nie właśnie gest.
A, fajne.
Nie, to żart ironiczny. Takie rzeczy ludzie mówili kiedy? 2018? 2019? Coś takiego. Ktoś kogoś wyzywał, później mówił, nie, to była ironia, nie rozumiesz ironii, to jest żart, to jest ironia, sarkazm, rozumiesz takie pojęcia? 2018, nie, 4 lata temu. Naprawdę tak ludzie mówili 4 lata temu. Jak dobrze, że nie znajomość, tylko świadomość tego wszystkiego naprawdę wzrosła u ludzi ogólnie w internecie.
Fajne żarty.
Nie? Pusta to jest fagata. <laughs> Szmata. To był żart ironiczny.
No jak było widać, to wyglądało bardzo nieironicznie, ale to nie wszystko. Gdy mówiłem, że zacząłeś wyzywać członkom mojej rodziny, oczywiście chodziło mi o Dawida, czyli o mojego brata. Ale według ciebie chyba brat nie jest członkiem rodziny.
Jak on określił, że wyzywam rodzinę, to wygląda tak, jakbym zaczął mówić, że o, coś tam twoja mama, coś tam twój tata, coś tam twój wujek, ciocia, babcia. A ja po prostu się z jego bratem posprzeczałem, więc wiesz, to jest takie trochę moim zdaniem manipulowanie faktami tak zwane.
Okej, czyli według Natana gdyby wyzywał moją mamę, tatę, babcię, wujka,
To ironia, żart, co ty nie masz dystansu do siebie? Ta, 2018, dokładnie.
to byłoby właśnie wyzywanie rodziny, ale w momencie, w którym ubliża mojemu bratu, to nie jest wyzywanie rodziny i to ja
Bylka Game, dokładnie, no, też mi to podoba.
manipuluję faktami. Cały czas powtarzasz, że nie pamiętasz dokładnie, co powiedziałeś o Marcinie Różalskim, ponieważ miałeś 14-15 lat.
Nie, ja pisałem też tam komentarz, nie do końca tego pamiętam, bo miałem tam 14 chyba lat, czy ileś. Ja ci powiem to, co pamiętam, bo ja mówię, byłem wtedy młodszy i nie za bardzo, ja nie pamiętam, co robiłem tydzień temu, więc...
Tylko szkoda, że Natan, gdy tak ochoczo wcześniej mówił o tym, co do niego pisaliśmy i co chcieliśmy mu zrobić, nie użył właśnie tego argumentu, że może to słabo pamiętać albo źle to pamiętać. Tylko w tym przypadku, gdy to my mieliśmy być tymi złymi, bardzo dobrze pamiętałeś słowo w słowo, co mówiliśmy.
Mówili, że mnie pobiją, że mnie zabiją.
Tak samo jak to my pierwsi zaczęliśmy wyzywać i ubliżać tobie.
W stylu, nie, to było oni coś napisali, że gratuluję odwagi, coś w tym stylu, a napisałem, czego gratulujesz, głupoty, bo dla mnie to była głupota, że i wtedy się na mnie rzucili po prostu, moim zdaniem. Tak jak to pamiętam.
Tylko szkoda, że to bardzo mocno gryzie się i nie współgra z komentarzem, który
Bardzo przepraszam, Marcin, Dawid, wiem, że niepotrzebnie ja na was tak skoczyłem, poprawię się jeszcze raz, sorry. Ajajajajaj. Spellforce nie pamiętam, to możesz ograć.
Natan napisał wtedy, który całkowicie wyklucza to, co powiedział. No ale być może wypadło mu to z głowy, bo pamięta tylko rzeczy, które uderzają w nasz, a nie w jego wizerunek.
I wtedy się na mnie rzucili po prostu, moim zdaniem. Tak jak to pamiętam.
Słyszałem również, że narzekał na swój stan materialny, a gdy Boxdel zaproponował mu prawie potrójną gażę za zrobienie testów antydopingowych,
Żeby zrobić tutaj badania.
Tutaj, no to nie każdego przebadają może od razu.
Jeżeli okaże się, że wyniki wyjdą pozytywne, no to Natan, twój sos dajesz mi, a jak się okaże, że nie, że negatywny, czyli że jesteś czysty, to ja ci dam 30 klocków.
Musisz powtórzyć, bo nie słyszałem. Ale ty rozumiesz, co ja mówię, że mi się to nie
No nie, no to 30 tysięcy to nie jest potrojona ta angaża, to chyba źle ten Marcin powiedział.
opłaca.
Bo wychodziłoby na to, że Natan dostaje 10k za walkę.
to ten odmówił, twierdząc, że nie będzie mu się to opłacało.
To akurat nie.
Po czym chce robić testy za darmo na własną rękę, tylko że na wynik trzeba będzie czekać 3 tygodnie. I tutaj taka mała dygresja, jeżeli osoba posądzana właśnie o branie sterydów spodziewa się, że niedługo właśnie zaczną padać takie pytania i prośby o zrobienie testów, najprawdopodobniej taka osoba wycofałaby się wcześniej już z ich używania i dodając do tego kolejne 3 tygodnie, być może test na ich obecność wyszedłby w normie lub dużo, dużo niższy niż podczas ich stosowania. I przed tym filmem zadzwoniłem do jednego z wrocławskich laboratoriów, żeby sprawdzić i zapytać się, jaki jest długi czas oczekiwania na wyniki testu właśnie stężenia testosteronu we krwi. Uwaga, odpowiedź to 1 do 2 dni roboczych.
Potem bym zrobił Szmeksego, grubego, znacie go chyba, nie? Kojarzycie? A po Szmeksem bym rozwalił, są dwie osoby w Fame MMA, które jak kojarzycie Rakowskiego, jak miałem 13-14 lat, groziło mi dwóch youtuberów.
Czyli najpierw stwierdzasz, że po Szmeksem chcesz rozwalić w klatce Fame MMA
Gaża plus 30k. No tak. Plus 30k.
mnie i Dawida,
Ja naprawdę nie mam nic do braci Malczyńskich, bo uważam, że to było 5 lat temu i mnie to nie obchodzi ten temat, tylko
a później przed nie swoją kamerą i widownią mówisz, że nic do nas nie masz i nie obchodzi cię ta sytuacja. To jak to w końcu jest, Natan? Nic do nas nie masz, czy chcesz nas rozwalić? Dla tych, którzy nie wiedzą, Natan swoją karierę w internecie zaczynał już, czy chcesz nas rozwalić?
Bóg hipokryzji, okej.
Dla tych, którzy nie wiedzą, Natan swoją karierę w internecie zaczynał już dużo wcześniej, około chyba 2015 roku nawet, i zaczynał ją pod pseudonimem Rakowski, gdzie tworzył content, komentarzy, ale tak jak sam mówi, gdzie to
Dobry film od Marcina. Naprawdę bardzo, bardzo dobry film.
De facto naśmiewał się z ludzi, troszkę jak Zebo. Jednak jak sam stwierdził, nie radził sobie zbytnio z hejtem, pomówieniami i wyzwiskami, przez to na jakiś czas wycofał się z internetu. Gdy powrócił, zaczął robić dość fajny content siłowni, gdzie pokazywał swoją przemianę i motywował ludzi. I jest to jak najbardziej okej, ale tylko w przypadku, gdyby faktycznie był naturalem i pokazywał swojej młodej widowni, że taki progres mogą zrobić faktycznie na sucho, bez sterydów. Wtedy oczywiście szacunek dla niego, czapki z głów. Jednak tak jak powiedziałem, nie będę rozstrzygał tu kwestii tego, czy nim jest, czy nie, jednak później powiem o jednej kwestii, która faktycznie może mieć wpływ na jego zachowanie, a jest związana ze sterydami. Szczerze mówiąc, nawet sam mu kibicowałem, gdy pojawił się na YouTube i na Twitterze, bo była to taka dość nowa, świeża osoba, taka z pazurem, fajnie się to oglądało, aż do momentu sytuacji z Fagatą. No i tutaj właśnie wróćmy sobie do sytuacji z Fagatą, gdzie część wizerunku zbudował sobie na ubliżaniu Fagacie, na pluciu na jej płatki, wyzywaniu jej czy to na YouTubie, czy to właśnie w postach na Twitterze. I niby spoko, prawda, bo Fagata sobie zasłużyła, to można ją wyzywać. Tylko coś mi tutaj nie gra, bo skoro w 2017 roku byłeś już małym hejterkiem i cisnąłeś innych ludzi, twórców i osoby z telewizji w internecie i ich rodziny dla fanu, robiłeś również prześmiewczy content, komentary na YouTubie i w tym samym czasie nie dawałeś sobie sam rady z hejtami, wyzwiskami i pomówieniami, czyli jak mam rozumieć, wyśmiewanie i szydzenie oraz ubliżanie innym jest w porządku, dopóki to nie przytrafia się tobie i inni nie wyzywają właśnie ciebie. I idąc dalej, gdy wróciłeś na YouTube i zobaczyłeś, jak duże korzyści daje ubliżanie i wyzywanie Fagacie, to zacząłeś to robić. Chwilę później mówiąc o Mandzia, że sam masz problemy przez hejt i mowę nienawiści i musisz przez to odwiedzać psychologa. Gdzie tu jest sens? Przed kamerami innymi niż twoja własna wydajesz się być zupełnie inną osobą, mówisz rzeczy, które brzmią zupełnie inaczej. Nawet w naszej ostatniej rozmowie pod postem na Fame MMA próbowałeś
Nie obrażam cię, ale komentuję twoje zachowanie. Skoro podtrzymuję opinię o biciu dzieci, to dresik został w tobie nadal. Wyzywałem ci rodzinę, bo napisałem do twojego brata, że jest zjebem, bo mnie wyzywał i groził. Najazd na rodzinę fest, sztywny przydaj. Jeszcze raz kodeks i zasada ulicy, bo miesza się lekko. Za obliżenie rodzinie. Ja wiem, że typowy dres nie wyszedł jeszcze z siebie, ale podciągnij portki, udaje się na leczenie. Można było naprawdę odpowiedzieć na milion innych sposobów.
mi w każdej
No, także można było naprawdę na milion innych. Buka, przyznałem wam rację, bo myślałem, że robi to for fun, a wy się obsraliście, jak mówiłem, że powiem o tym publicznie, dodaliście mnie do znajomych, żeby to uciszyć. Ledwo pamiętam wtedy, bo jak mówiłem, miałem 14 lat i tak jest to różnica, ale miało się... Ile miało się lat? Ale jak mówisz, dres został w środku. Mówię, naprawdę można było odpisać na milion innych sposobów. Chociaż też jestem ciekaw. Przepraszam bardzo. Też jestem ciekaw, co Marcin pisał, że takie odpowiedzi były.
możliwej wiadomości wbić szpileczkę, czy też ubliżyć, czy sprawiać, że poczujesz się gorszy, przedstawiając ten sam argument co 5 lat temu. Nawet gdy poprosiłem, żeby inni ci nie wyzywali i jedna osoba faktycznie tobie ubliżyła,
Nie no, nie będę się tak ubliżał i was też proszę o kulturę. Widzę idealny, dobrany trener, haha. Mhm.
napisałeś, że bardzo dobrze dobrany trener do Malczyńskiego, robiąc ze mnie jakiegoś patusa i chcąc znowu zawiesić winę na mnie. No więc powiedz, Natan, kiedy możemy kogoś wyzywać? Wtedy, kiedy jest to dla nas korzystne i nie ponosimy za to konsekwencji? Czy możemy wyzywać innych, ale jak ktoś wyzywa nas,
Powinna być konfrontacja między nimi. Może tak będzie, może przyjdę na kolejną konferencję. Dresy. Dresy w ogóle. Pobijecie jeszcze go tam.
to
Zero wstępu dla Malczyńskich na Fame.
wtedy podkulamy ogon, zasłaniamy się kartą depresji i udajemy, że nie radzimy sobie z tym faktem? Pamiętaj, że każdy kij ma dwa końce.
Podsumowanie.
Fakt, obok postaci Natana ciężko jest przejść obojętnie, zwłaszcza teraz. Czy mam mu za złe zachowanie sprzed 5 lat? Nie, bo zarówno ja, jak i on mogliśmy wtedy zachować się inaczej, ale to już nie ma sensu, tego się nie zmieni. Chociaż nie powiem, że wtedy z powodu narzuconej przez niego narracji przygniotą
Tel na Cage'u w poniedziałek? No powiem ci, że może tak być.
mnie troszeczkę fala hejtu, ale na to nie mamy już wpływu. Gdy mówiłem o sterydach i o tym, że nie będę rozstrzygał tego, czy jest naturalny, czy nie, wspomniałem też o jednej rzeczy, która może mieć znaczący wpływ na jego zachowanie. Otóż, gdyby Natan faktycznie był nienaturalny i w bardzo młodym wieku zaczął używać sterydów, np. testosteronu, to faktycznie problemy emocjonalne, które ma na co dzień, z którymi się boryka, mogły właśnie z tego wynikać. I mogły sprawiać, że przestał sobie radzić w niektórych sytuacjach. Ale teraz druga strona medalu. Czy Natan tak naprawdę jest pogubiony? Według mnie i tak, i nie. Wydaje mi się, że większość tych dobrych i złych rzeczy robi świadomie i z pełną premedytacją, a gubi się w momencie, gdy widownia źle odbierze jego zachowania, dostaje masę krytyki i hejtu, lub gdy pali mu się grunt pod nogami, tak jak miało to miejsce przy ostatnich filmikach z Fagatą, gdzie Natan zaczął działać chaotycznie i nierozsądnie. Czy Natan jest osobą złą? Nie, przede wszystkim jest osobą młodą, która robi bardzo wiele błędów. Jednak uważam, że część tych błędów jest robiona celowo, całkowicie bez skruchy i świadomie. Więc w obecnej sytuacji, gdy wiele informacji wychodzi o nim na światło dzienne, wydaje się być osobą, której nie warto ufać i brać poprawkę na wiele rzeczy, które mówi. I czy to skreślę go przyszłościowo jako twórcę i człowieka na YouTubie? Wydaje mi się, że nie, ale będzie mu bardzo ciężko odzyskać to, co stracił. Natan wrócił na YouTube z naprawdę fajnym kontentem, pokazującym swoją przemianę. Tylko szkoda, że według mnie była to przede wszystkim przemiana na zewnątrz, a nie w środku, bo w środku wydaje się być takim samym małym hejterkiem, jakim był w 2017 roku. Ale to tylko moje zdanie. Faktycznie, jeżeli korzysta z usług psychologa, to bardzo dobrze. Wydaje mi się, że Natan musi się przyznać przede wszystkim przed samym sobą, jaki naprawdę jest problem, a wtedy będzie mu łatwiej nad tym pracować. I to jest tylko moje zdanie. Z chęcią przeczytam o tym, co macie do powiedzenia wy. W komentarzach piszcie nam swoje zdanie, swoje opinie. To wszystko i cześć!
Dobry film. Naprawdę, naprawdę dobry film od Marcina. No i chyba nic więcej nie mam do dodania.
Gimper wygrał sprawę za torem. I
Okej. Nic naprawdę nie mam do dodania tak naprawdę. Także kurczę, naprawdę fajny, fajny film.